Świt nadciągał powoli, rozlewając ciepłe odcienie różu i pomarańczy po niebie, jakby malarz ociężale kończył swoje arcydzieło. Marek siedział na drewnianej ławce przy starym dworcu kolejowym. W ręku ściskał pognięcioną kartkę, bilet na pociąg, który miał być jego ostatnią podróżą. Wiatr przynosił zapach wilgotnej ziemi i żelaza, mieszał się z echem odległych kroków. Każdy dźwięk zdawał się pulsować życiem tego miejsca, które wkrótce miał opuścić na zawsze. Na peronie nie było tłumu. Kilka osób przemykało gdzieś w pośpiechu, zupełnie nieświadomych, jak ważna była ta chwila dla mężczyzny w skórzanej kurtce, z siwiejącymi skroniami. Marek spojrzał na zegar, wskazówki leniwie przesuwały się ku godzinie, na którą czekał. Nie był pewien, dlaczego akurat teraz czuł potrzebę, by wyruszyć. Może dlatego, że przez lata wszystko odkładał. Może dlatego, że to miejsce, pełne wspomnień, stawało się dla niego coraz bardziej ciężarem. Historia Marka zaczęła się na tym samym dworcu, tyle że lata wcześniej, gdy był młodym chłopakiem z głową pełną marzeń. Pociągi zawsze były dla niego czymś więcej niż środkiem transportu. Były symbolem wolności, możliwości ucieczki od monotonii. Każda podróż była jak nowa strona w książce, której jeszcze nie przeczytał. Ale teraz, teraz to wszystko wydawało się odległe. Jego życie zamknęło się w ciasnym kręgu codzienności. Ożenił się, wychował córkę, przeżył sukcesy i porażki. A potem nadeszła ta pustka. Żona odeszła kilka lat temu. Córka wyjechała na drugi koniec świata, zabierając ze sobą uśmiechy, które kiedyś wypełniały ich dom. Marek został sam, z cichym mieszkaniem i pudełkiem starych zdjęć. Tego ranka coś w nim pękło. Obudził się przed świtem, spojrzał na kartkę z zapisanym odręcznie adresem miejsce, które obiecał sobie odwiedzić wiele lat temu. Złapał kurtkę, klucze i ruszył na dworzec. Nie zastanawiał się, czy to rozsądne, ani czy ma na to siły. Czuł, że musi tam dotrzeć, choćby ta podróż miała być ostatnią. Gdy w oddali usłyszał gwizd nadjeżdżającego pociągu, serce zabiło mu mocniej. Czy to naprawdę dobry pomysł? Pomyślał, ale zaraz odrzucił wątpliwości. Nie mógł się teraz cofnąć. Gdy pociąg wjechał na stację, a metaliczne dźwięki zatrzymały się w ciężkiej ciszy, Marek wziął głęboki oddech i postawił stopę na pierwszym stopniu wagonu.
W środku czekało coś, czego się nie spodziewał, twarz, która kiedyś była dla niego wszystkim, a teraz budziła emocje, które dawno temu próbował w sobie stłumić. Marek wszedł do wagonu z drżącymi dłońmi. Nie był pewien, czy to z emocji, czy może chłód poranka przeniknął go bardziej, niż przypuszczał. Wewnątrz wagonu panował spokój, rzędy ciemnozielonych siedzeń, okna pokryte drobną warstwą pary, zza których przebijały się ostatnie promienie wschodzącego słońca. Było niemal pusto, kilka osób czytało książki albo patrzyło obojętnie przed siebie, zajęci własnymi myślami. Marek przystanął na chwilę, próbując odnaleźć swoje miejsce. Gdy spojrzał w głąb wagonu, jego wzrok zatrzymał się na jednej postaci. Kobieta o jasnych, niemal srebrnych włosach siedziała przy oknie, opierając podbródek na dłoni. Była skupiona na czymś za szybą, jakby próbowała wyczytać z krajobrazu odpowiedź na pytanie, którego nie umiała zadać. Marek zamarł. Nie mógł w to uwierzyć. To była Anna. Anna. Imię, które kiedyś wywoływało w nim falę ciepła, a teraz wracało jak echo z dawnych lat, przeszywając go wspomnieniami. Była jego pierwszą miłością, tą, z którą kiedyś planował przyszłość, której wyobrażenia budowali wspólnie w młodzieńczym uniesieniu. Ale życie, jak to życie, poprowadziło ich różnymi drogami. Marek wyjechał na studia, Anna została w ich rodzinnym miasteczku. Pisali do siebie przez jakiś czas, lecz listy stały się coraz rzadsze, aż w końcu przestały nadchodzić. Nie widzieli się od ponad trzydziestu lat. Marek poczuł, jak serce zaczyna bić szybciej. Przez chwilę walczył ze sobą, czy powinien podejść. A może lepiej usiąść gdzieś indziej, nie budzić duchów przeszłości? Ale coś w jego wnętrzu kazało mu zaryzykować. Powolnym krokiem zbliżył się do niej, czując, jak z każdym krokiem napięcie w nim narasta. Anno! Zapytał nieśmiało, gdy stanął obok jej miejsca. Kobieta podniosła wzrok, a jej oczy, choć otoczone siateczką zmarszczek, wciąż miały ten sam ciepły blask, który pamiętał. Przez moment patrzyła na niego, jakby próbowała przypomnieć sobie, kim jest ten mężczyzna, który przerwał jej myśli. A potem na jej twarzy pojawił się uśmiech delikatny, pełen niedowierzania. Marek, to naprawdę ty? Jej głos był miękki, ale pełen emocji. Kiwnął głową, nie mogąc wykrztusić z siebie ani słowa. W jej spojrzeniu widział to samo, co czuł: zdumienie, radość, ale też pewien rodzaj niepewności. W końcu usiadł obok niej, a cisza między nimi była pełna niewypowiedzianych słów. Rozmowa zaczęła się nieśmiało, od zwykłych pytań jak życie, co słychać, gdzie się podziewałaś. Anna opowiedziała mu, że jej życie było spokojne, choć nie pozbawione trudności.
Wyszła za mąż, miała dwóch synów, ale od kilku lat była wdową. Teraz, gdy dzieci dorosły i ułożyły sobie życie, czuła, że przyszedł czas, by wreszcie zrobić coś dla siebie. Dlatego wsiadła do tego pociągu, nie wiedziała jeszcze, dokąd ją zaprowadzi, ale miała nadzieję, że znajdzie tam odpowiedzi, których szukała. Marek słuchał jej z uwagą, a jego serce biło mocniej z każdą chwilą. Sam opowiedział jej o swoim życiu, o małżeństwie, które skończyło się zbyt wcześnie, o samotności, która stała się jego codziennością. Ale gdy mówił, w jego głosie pojawiła się nadzieja. Czuł, że ten przypadkowy, a może nie tak całkiem przypadkowy, moment miał dla niego szczególne znaczenie. Pociąg jechał dalej, a krajobrazy za oknem zmieniały się powoli: zielone łąki, gęste lasy, małe stacje, na których niemal nikt nie wysiadał. Rozmowa między Markiem a Anną stawała się coraz bardziej swobodna, jakby wracali do dawnych czasów, gdy spędzali całe godziny, rozmawiając o wszystkim i o niczym. W pewnym momencie Anna spojrzała na niego z uśmiechem, który był tak znajomy, że Marek poczuł, jak coś w jego wnętrzu topnieje. Wiesz, Marek, zawsze zastanawiałam się, co by było, gdybyśmy wtedy nie stracili ze sobą kontaktu. Jej głos był cichy, jakby bała się, że wypowiedzenie tych słów na głos mogłoby coś zniszczyć. Marek spojrzał na nią uważnie. Przez chwilę milczał, a potem odpowiedział. Może właśnie teraz dostaliśmy szansę, żeby się tego dowiedzieć. Gdy rozmowa toczyła się dalej, czas zaczął płynąć inaczej. Minuty zmieniały się w godziny, ale Marek i Anna tego nie zauważali. Jakby świat za oknem przestał istnieć, a w wagonie istnieli tylko oni i ich opowieści. Pociąg zatrzymywał się na kolejnych stacjach, ale żadne z nich nie zwracało na to uwagi. Anna opowiadała o swoim mężu, o tym, jak był dobrym człowiekiem, ale ich miłość nigdy nie była tak płomienna, jak ta, którą przeżyła z Markiem w młodości. Mówiła o dzieciach, o tym, jak dużo radości jej dali, ale też o samotnych wieczorach po jego śmierci. Marek słuchał z uwagą, widząc w jej słowach odbicie własnego życia. Jego żona, choć kochał ją na swój sposób, nigdy nie wypełniła pustki, którą Anna pozostawiła w jego sercu. Czasami myślę, zaczęła Anna, patrząc przez okno, że życie jest jak pociąg. Niektóre stacje są piękne, inne przerażające, a my ciągle jedziemy do przodu. Nie zawsze wiemy, gdzie wysiądziemy, ale wiesz co? Mam wrażenie, że dziś wsiadłam do właściwego pociągu. Marek uśmiechnął się lekko. Jej słowa trafiały prosto do jego duszy. Czuł, że ta podróż, która miała być jego ucieczką od samotności, stała się czymś więcej.
W pewnym momencie pociąg zatrzymał się na małej, zapomnianej stacji. Światło słoneczne wpadało przez okna, tworząc miękkie cienie na podłodze. Anna spojrzała na Marka z lekkim uśmiechem. To moja stacja, powiedziała nagle, a jego serce zamarło. Wysiadasz? Zapytał z niedowierzaniem. Anna skinęła głową. Tak. Przyjechałam tu, żeby odwiedzić miejsce, w którym wszystko się zaczęło. Mój dom rodzinny. Zawsze chciałam wrócić, ale ciągle brakowało mi odwagi. Marek poczuł, jak przez jego ciało przebiega fala napięcia. Nie mógł pozwolić jej odejść. Nie, teraz kiedy los dał im drugą szansę. A co, jeśli, zaczął, ale zawahał się. Anna spojrzała na niego uważnie. Jeśli co, Marku? Mężczyzna wziął głęboki oddech. Jeśli pójdę z tobą. Słowa zawisły w powietrzu. Anna patrzyła na niego przez dłuższą chwilę, jakby próbowała zrozumieć, czy mówi poważnie. A potem uśmiechnęła się delikatnie. Jesteś pewien? Marek skinął głową. Przez całe życie unikałem odpowiedzi na wiele pytań. Czas coś zmienić. Anna wstała, a Marek poszedł za nią. Gdy opuścili pociąg, wiatr muskał ich twarze, a krajobraz otaczał ich spokojem. Było coś niemal magicznego w tej małej stacji, jakby czas zatrzymał się tutaj lata temu. Droga do domu Anny prowadziła przez pola i niewielki zagajnik. Rozmawiali, śmiejąc się z dawnych wspomnień, a chwilami milczeli, ciesząc się obecnością drugiej osoby. Kiedy dotarli do celu, Marek zobaczył mały, biały domek z czerwoną dachówką. Był zaniedbany, ale wciąż tchnął ciepłem. To tutaj, powiedziała Anna cicho. Przez chwilę stali przed drzwiami, jakby oboje bali się, co znajdą w środku. Anna w końcu wyciągnęła klucz i otworzyła drzwi. Wewnątrz panował zapach kurzu i starych drewnianych mebli. Czas posprzątać przeszłość, powiedziała z uśmiechem. Marek spojrzał na nią. Razem damy radę. Spędzili kilka dni, odnawiając dom. Marek odkrywał, że każda chwila z Anną była jak plaster na jego rany. Wspólnie gotowali, śmiali się, a czasami milczeli, dzieląc się ciężarem wspomnień. Jednak najważniejsza rozmowa miała dopiero nadejść. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli na werandzie, patrząc na zachód słońca, Marek przerwał ciszę. Anno, myślałaś kiedyś, żeby zacząć od nowa? Kobieta spojrzała na niego zaskoczona. Myślisz, że to możliwe? W naszym wieku? Marek uśmiechnął się. Może właśnie teraz jest na to najlepszy czas. Anna milczała przez chwilę, a potem kiwnęła głową.
Marek, jeśli jest coś, czego nauczyło mnie życie, to to, że warto zaryzykować. Kilka dni spędzonych w starym domu Anny zmieniło wszystko. Praca nad odnowieniem miejsca, w którym ukryte były jej wspomnienia, stała się dla obojga symbolem czegoś większego, jakby każde odmalowane okno, każdy naprawiony mebel były metaforą odbudowy ich własnych serc. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli przy stole, na którym stały resztki kolacji, Anna zaproponowała coś, co Marek zupełnie się nie spodziewał. Marek, a gdybyśmy wyruszyli razem? Tak naprawdę. Nie tylko w tę podróż tutaj, ale gdzieś dalej. Marek spojrzał na nią zaskoczony. Razem. Anna skinęła głową, a w jej oczach błyszczało coś, co przypominało młodzieńczy zapał. Przez całe życie odkładałam na później wszystko, co naprawdę chciałam zrobić. Wiesz, ile razy marzyłam o tym, żeby zobaczyć świat. W końcu nie mam nic do stracenia. Ty chyba też nie. Więc czemu nie? Marek milczał przez chwilę, a potem roześmiał się cicho. Wiesz, Anno, nie sądziłem, że to powiem, ale masz rację. Czas przestać bać się życia. Tydzień później stali na peronie w innym mieście, z plecakami pełnymi najpotrzebniejszych rzeczy i biletami w rękach. Ich plan był prosty: jechać przed siebie, zatrzymywać się tam, gdzie poczują, że warto, i cieszyć się każdą chwilą. Pierwszym przystankiem było małe miasteczko nad jeziorem. Spędzili tam kilka dni, spacerując po lasach, rozmawiając o przeszłości i przyszłości. Anna nauczyła Marka wiosłować łodzią, a Marek zrewanżował się, gotując jej najlepszy bigos, jaki kiedykolwiek jadła. Z każdym dniem ich więź stawała się silniejsza. Byli jak dwa elementy układanki, które przez lata były rozdzielone, a teraz w końcu znalazły swoje miejsce. Ich podróż trwała miesiącami. Zatrzymywali się w dużych miastach i małych wioskach, poznawali ludzi, którzy z każdą historią dodawali coś nowego do ich własnego życia. W jednym z takich miejsc, urokliwym miasteczku w górach, Marek postanowił zrobić coś, co od dawna czuł w głębi serca. Był ciepły wieczór, a światło zachodzącego słońca zalewało uliczki złotym blaskiem. Anna siedziała na ławce, patrząc na panoramę gór, kiedy Marek uklęknął przed nią, wyciągając z kieszeni małe pudełko. Anno, zaczął drżącym głosem, wiem, że nie mamy dwudziestu lat. Wiem, że przeszliśmy już wiele w życiu. Ale wierzę, że to, co mamy teraz, jest wyjątkowe. Chciałbym spędzić z tobą resztę moich dni. Czy zostaniesz moją żoną?
Anna patrzyła na niego z szeroko otwartymi oczami. Po chwili na jej twarzy pojawił się uśmiech, a w oczach łzy. Marek, szepnęła tak, oczywiście, że tak. Ich ślub był skromny, w niewielkim kościele na wzgórzu. Byli tam tylko oni, ksiądz i kilku mieszkańców wioski, którzy przyszli, by zobaczyć tę nietypową parę podróżników. Nie potrzebowali nic więcej. Po ceremonii usiedli na ławce przed kościołem, trzymając się za ręce i patrząc na zachód słońca. Wiesz, powiedziała Anna, opierając głowę na ramieniu Marka, kiedyś myślałam, że życie jest jak pociąg, który nie zatrzymuje się na stacjach, które chcemy odwiedzić. Ale teraz wiem, że czasem sami możemy zmienić trasę. Marek uśmiechnął się, ściskając jej dłoń mocniej. A ja myślałem, że to miała być moja ostatnia podróż. Ale dzięki tobie wiem, że to dopiero początek.